Dobry wieczór, dobry wieczór po dłuższej nieobecności. Tutaj zachęcany z różnych stron postanowiłem ponownie nagrywać, chociaż trochę, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami na temat tego mojego doświadczenia niejedzenia. Podkreślam od razu, niejedzenie, nie głodówka. Dla mnie to jest istotna różnica, dla ludzi, którzy chodzą na głodówki również. Podstawowa różnica jest taka, że ludzie na głodówkach piją tylko i wyłącznie wodę. Czystą, najlepiej niegazowaną wodę i tylko i wyłącznie ją, nic, nic zupełnie więcej. To jest właśnie głodówka, a nie jedzenie. Nie jedzenie to jest trochę z czym innym związane. Niejedzenie to jest taki wybór, świadomy wybór oczywiście, jak najbardziej jak przy głodówce, ale niejedzenie to jest nieograniczanie siebie. Ja nadal nie jem, ale pozwalam sobie na picie, picie innych płynów, czyli pozwalam sobie na picie kombuczy, pozwalam sobie na picie kawy chociażby, oczywiście czystej, bez śmietany, bez mleka i bez cukru, bo takiej nie pijam. No i zdro-, trochę innej niż tej ze sklepu, takiej zdrowszej, bardziej ekologicznej. Pozwalam sobie na picie octu jabłkowego również. Pozwalam sobie czasem skubnąć listek bazylii, czy gdy są spadki energetyczne, to koniecznie polecam miód. Łyżka miodu naprawdę załatwia wiele kwestii, ale to jest niejedzenie, to nie jest głodówka, to nie jest głodowanie. Zresztą głodówka dla mnie ma wydźwięk taki negatywny. Samo słowo głód, głodówka kojarzy mi się z niedostatkiem, zawsze to tłumaczę, z ograniczeniem, z brakiem, z niedożywieniem, z cierpieniem, z bólem. Nie chcę się identyfikować z takimi rzeczami, z takimi energiami, niezależnie od tego, jak to to odbiera, dlatego nie jestem na głodówce, po prostu. Jestem tylko i wyłącznie na niejedzeniu. To oznacza, że nadal nie jem. Niektórzy pytają, ale to nie jesz nic? No, no jeżeli mówimy o niejedzeniu, no to tak, nie jem nic. No chyba że ten listek bazylii traktujemy jako jedzenie, albo tą kawę jako posiłek, bo gdybyśmy się porównywali do ludzi głodujących na głodówkach, to niektórzy mi zarzucają, że no przecież ja się odżywiam kawą. No tak, fusów nie jem, piję tą kawę. Jeżeli ma jakiekolwiek kalorie, to rzeczywiście starczy mi, uzupełni mi deficyt kaloryczny całego dnia, tygodnia, miesiąca i tak dalej. Okej, ale nie chodzi o to, żeby tutaj udowadniać sobie cokolwiek. Nie, nie jestem na głodówce. Nie jestem na głodówce, jestem na niejedzeniu. Jak pierwszy tydzień? Normalnie. Robiłem to już tyle razy, że tak naprawdę już nie zwracam na to uwagi i zawsze za każdym razem włącza się nawyk. Pierwsze kilka dni to jest, no później też włączają się, szczególnie przy emocjach jakichś, włączają się nawyki, czyli zaglądanie do lodówki, e, sięganie po jabłko, czy jakiekolwiek takie rzeczy. E, taki odruch, naturalny odruch.
Pozwalam sobie na picie tak, żeby zmieniać smaki. Dlatego jest ten ocet, dlatego jest kawa, żeby zmieniać sobie totalnie smaki. Również z pastą cynamonową się bawię, bo ona też mi daje smak cynamonu i zmienia trochę te smaki, tak żeby nie popadać w paranoję i nie jechać tylko i wyłącznie na smaku wody. Tego bym chyba nie zniósł. Muszę smakować. Niejedzenie to jest trochę inna ideologia, zupełnie co innego. Niejedzenie nie pozwala sobie na dużo więcej, ale ja tego nie traktuję w ten sposób i nie o tym mowa. Jak przeleciały pierwsze siedem dni? No bo jesteśmy po siedmiu dniach, dlatego postanowiłem, że nie będę nagrywał od początku, bo już te tygodni to było bardzo dużo i to by było bez sensu. Więc postanowiłem, że nagram po pierwszych siedmiu dniach. Myślę, że kolejny odcinek będzie po czternastu, też to będzie dobre, a później możemy jechać dzień po dniu albo jakiś inny system wybrać, bo codziennie, no nie wiem, jeżeli ktoś tego potrzebuje, to można się nagrywać i patrzeć, jak waga spada. Nie będzie spadała już tak drastycznie jak kiedyś, bo sprawdziłem to ostatnio przed świętami, jak byłem na dwudziestu ośmiu dniach, to spadło mi może trzy kilo przez dwadzieścia osiem dni, więc to jest trochę, trochę inaczej. Zobaczymy, jak będzie teraz. Także piję dużo wody, żeby wypłukiwać wszystkie niebezpieczne rzeczy. Kombucha mnie bardzo ładnie oczyściła. Myślę nad solą Epsom. Cześć Kasia. Brakowało Ci wideo pamiętników, dziękuję. No to będą, będą. Zobaczymy, z jaką częstotliwością. Pierwszy tydzień zaliczony, zobaczymy, jakie będą kolejne. Sól Epsom planuję, bo sól Epsom oczyszcza też inne organy, więc to może być ciekawe doświadczenie. Ile? Nie wiem, nigdy nie planuję. Ostatnio przed świętami też nie planowałem, wyszło dwadzieścia osiem dni. Nie planowałem zupełnie niczego. Dlaczego przerwałem? Nie dlatego, że byłem głodny czy coś, tylko po prostu <laughs> święta się zaczynały i wyjeżdżaliśmy do przyjaciół z Holandii, dlatego zacząłem jeść. Też się zastanawiałem, czy jeść w Holandii, ale w sumie tam było tyle smakołyków, których tu w Polsce nie ma, że stwierdziłem, że muszę trochę pojeść. No i teraz, teraz będzie w Polsce. Ile zobaczymy. Na pewno się dociągnę do czternastu dni, bo czuję się na tyle, że jest spokojnie. Nie będę liczył ile. Może czterdzieści. W sumie sześćdziesiąt to by było coś. To by było coś. sto. Nie, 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 aż tak hardkorowo nie planuję. Zobaczymy. Zobaczymy i planuję połączyć to może z jakimiś ćwiczeniami na rowerze. Spadków energetycznych nie ma, nie tym razem. Organizm już się przyzwyczaił do tego trybu. Co to daje mi? Bardzo dużo. Bardzo dużo. Po pierwsze oczyszczają się jelita. Puste jelita to w tym momencie lepsza sprawność, lepsza odporność i skupienie się organizmu na innych funkcjach, czyli na przykład na oczyszczaniu organizmu ze starych komórek, zużytych, uszkodzonych, naprawianiu różnych, różnych funkcji organów, uszkodzonych komórek. To jest samoleczenie się, tak to można nazwać. I Uzdrawianie, chyba tak to należy nazwać. Niektórzy mówią odmładzanie. A przy okazji jest jeszcze schudnięcie, otwiera się umysł, inaczej człowiek zaczyna myśleć, ma bystrzejszy umysł i celniejsze myśli. I to, to wszystko. Bo to wszystko to robię, żeby tego wszystkiego doświadczyć i, i czuć się lepiej po prostu. I pokazywać innym, że można. Że cała reszta to jest tylko nasz umysł. Tylko i wyłącznie nawyk, który, który gdzieś tam nam wpojono i który cały czas trwa, który nas trzyma w ryzach. I udowadniam, że to nieprawda, że trzeba jeść osiemnaście posiłków dziennie, żeby przetrwać dzień. Bo nie trzeba jeść w ogóle. Pytanie, czym jest jedzenie? Tylko energią. Energią może być też napój. Kawa, prawda? Jak będę pił dużo kawy, to będę mógł całe życie przeżyć na kawie. Tak, tak, słyszałem o tym. Mhm. Spoko. Jeżeli ktoś uważa, że na kawie można przeżyć, to zapraszam na kawę. To będzie dieta kawowa. O, taka będzie dieta. Spoko. Dziękuję serdecznie. Korzystajcie z wideo pamiętników, jak to Kasia nazwała, i wszystkiego dobrego. Zobaczymy, kiedy będzie kolejny raz. Trzymajcie się, dobrej nocy. Cześć, cześć.